Dobra, czas tutaj dziewczynkom zrobić coś do szkoły. Okej. Bułeczki. I z czym bym im tutaj zrobić? Hmm, może z ogórkiem. Dobra. A drugiej? A no tak, byłabym zapomniała. Dobra. Git. Okej, gdzie jest jeszcze tutaj tylko druga bułeczka? Dobra. Okej, mam już tutaj dziewczynek śniadanióweczki. Potem będzie jeszcze trzeba y, kupić y, jakieś owoce do domu, bo praktycznie nie ma. Y, Okej, kochanie, siedź tutaj na chwilę. Dobra. A ja dam na razie te śniadaniówki tu i idę po dziewczynki. O, dziewczynki, jesteście już. Przynieście swoje plecaki. Mamy już, mamo, tak, mamy. Dobrze, to teraz rozsuńcie je, a ja wam dam śniadanióweczki. Proszę bardzo. I teraz chodźcie, y, zmykamy do szkoły, bo ja muszę też lecieć do pracy szybko. Tylko poczekajcie, ubiorę się. A tak. Y, dobra, i tutaj mam na razie ubrania. A to nic. Kurczaki. Hmm, hmm, hmm. Kurczę, co by tu ubrać? Może ubiorę dzisiaj coś z tego. Sorki widzowie, że mamy tutaj straszny bałagan, ale po prostu no wieczne remonty to jednak dają taki bałagan. Okej, więc y, chodźcie dziewczynki. Ojeju, nie wziąłam kluczy. Dobra, mam już klucze. Okej, zamknięte i możemy iść. Dobra, mamo. Okej, dziewczynki, to y, dzwonimy dzwonkiem i idźcie. Pa, mamo, pa. Pa, pa, dziewczynki. Okej, dobra. Y, ale zaraz. Poczekaj, bo my mamy zostawiać gdzieś te plecaki. Nie, my idziemy prosto na świetlicę. Ej, ale poczekaj, bo tu jest automat jeszcze. Ej, no fakt. Mhm. Co kupujemy? Ja chcę na pewno pianki. O nie, zjadłam je. Dobra, to jeszcze jedno poproszę. Okej. Ja chcę bananki.
Tylko to trzeba trochę przesunąć. I chcę pączka. Dobra, to ja też coś jeszcze wezmę. I to ja wezmę tego batona Bulko. I chodź na tą świetlicę już. Dobra, idę. Dobra, jesteśmy już na tej świetlicy. Dzień dobry, pani Magdo. Dzień dobry, dziewczynki. Yy, chcecie tu zostawić plecaki? Yy, w sumie to nie, bo i tak będziemy tu na świetlicy. Yy, dobrze, w takim razie idźcie się już bawić. Dobra. I no to plecaki dajemy, odkładamy tutaj. Bo jesteśmy same, zobacz, nie ma żadnych dzieci w ogóle. Ale fajnie, dobra. To weźmy sobie może jakieś pluszaczki. Tak, pluszaczki. I pobawmy się w domku. Uhu, ale supcio. No, super. My się umiemy grzecznie wbawić, tak. I wiesz co, ja jestem głodna, muszę coś zjeść. Okej, no to zjedz coś. Dobra, co by tu zjeść? Pączusia może. A resztę, w sumie dobra, jeszcze zjem bananki. A kanapkę zjem później. Dobra, ja chcę się tu chwilę pobujać. Okej. Ja, ja chyba sobie coś zjem, wiesz. Baton na bulko. Ale super, zdrowy batonik. Ale jeszcze jestem głodna, więc zjem pianki. Niam, niam, niam. Proszę pani. Tak, Milenko. Czy mogę skorzystać z komputeru? Y, tak, ale tylko jeśli twoja starsza siostra będzie patrzeć. No dobra. Chodź, Sara. Ale po co? Bo ja chciałam skorzystać z komputera. A. I ja muszę patrzeć, tak. Ej, dawaj gramy w karty, dobra. I pik. Teraz twoja kolej. Pik. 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 Ej, czy to były kamery szkolne? Patrz! Kamery szkolne, o ja cię kręcę. Wow. Ej, ale to nie jest nasza szkoła. Jak nie jest nasza szkoła? To co to jest, jak nie nasza szkoła? Nie wiem, ale to mi wygląda na bardzo dziwne miejsce. Trzeba powiedzieć o tym Klarze, a na razie wyłączamy ten komputer, bo... O, chodź, lepiej się bawmy. No dobra, ale ja naprawdę się nadal boję. Oh my god. No słuchaj, może zjedzmy nasze bułeczki. Przyniosę plecaki. Okej, masz.
I pum. Dobra. Ej, wiesz co? Ja już się nie mogę doczekać, aż wrócimy do domu, bo ja się naprawdę boję. Drin, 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 drin. Przerwa. Dziewczynki, ja, jeśli chcecie, to możecie na przerwie wyjść y, na przykład do automatu sobie coś kupić albo do waszej starszej siostry Klary. O, to my chcemy, tak, tylko musimy, musimy wziąć plecaki. Y, jeśli chcecie, możecie je zostawić tu u mnie, ale jeśli nie, to możecie je ze sobą wziąć. Zostawiamy. Mhm. Albo dobra, bierzemy jednak. Zaraz wracamy, proszę pani. Dobrze, dziewczynki. Dobra, jesteśmy już. Chodźmy do Klary. Tu poczekamy przed salą. Dobra. Y... Ja już idę, Ula, na przerwę. Dobra, dobra. O, dziewczynki, a co wy tutaj robicie? My ze świetlicy i Klara, chodź, bo my musimy coś pokazać. Ale co, dziewczynki? Słuchaj, bo my na świetlicy znalazłyśmy coś strasznego. Wiesz co? Poczekaj, bo pani tu jest. Dzień dobry, przyprowadziłyśmy Klarę. Czy może ona się chwilę z nami pobawić? Oczywiście, że tak. No dobra, to chodź, Klara. Słuchaj, zostawiamy tu plecaki na razie. Patrz, chodź i siadaj, Sara. Siadaj na tym. No co wy tam macie? Patrz. To są kamery na jakiś dom albo coś straszniejszego. Na początku myślałyśmy, że to są kamery na całą szkołę, ale to nie wygląda jak nasza szkoła. To wygląda jak coś okropnie strasznego. Że co? Sara, zejdziesz mi na chwilkę? Mhm. Ojeju. Dziewczyny. Wiecie co? Ja chyba wiem, gdzie to jest. Co? Jak wiesz, gdzie to jest? Ciszej, dziewczynki, bo jeszcze pani nas usłyszy. No ja wiem, gdzie to miejsce się znajduje. Że co? No, tak. Wiem, gdzie to się znajduje. Więc dziewczyny, słuchajcie, dzisiaj przed szkołą jeszcze robimy coś takiego, ponieważ ja kończę wcześniej, ale i tak muszę zostać, żeby po was pójść. No i słuchajcie, dziewczyny, udajemy, że my idziemy na przerwę, na świetlicy jak będziemy. A tak naprawdę wymykamy się ze szkoły i idziemy w to miejsce. O matko, no dobra, ale my się strasznie boimy. Spokojnie, dziewczynki, wszystko będzie dobrze. A jeśli chcecie poznać, co wydarzy się dalej, to wyczekujcie na drugą część. Pa, pa!